Dziękuję Tomkowi za gratulacje. Wbrew pozorom wynik wysoki, ale to nie był wcale łatwy mecz. Pierwsza połowa bardzo nerwowa. Wiadomo, jakimi zasadami rządzą się derby. Zawsze jest dużo nerwów. No i tak było dzisiaj. No ciężko było jakieś konstruktywne akcje. Gra była rwana, szarpana. Druga połowa trochę spokojniejsza. Trochę w przerwie uspokoiłem zawodników. Powiedzieliśmy sobie, że będziemy grali dłużej piłką. Nie będziemy się starali na siłę grać do przodu. I ta gra była płynniejsza. Na pewno trzeba powiedzieć, że mecz ułożyła ta bramka. Cofnęliśmy się trochę głębiej. Graliśmy dobrze w obronie, broniliśmy dobrze jako zespół. No i udawało nam się wyprowadzać zabójcze kontry, po których padały bramki. Na pewno cieszą punkty w takim prestiżowym meczu. Bardzo trzeba podziękować tutaj kibicom, którzy stworzyli super atmosferę, która poniosła zawodników do zwycięstwa. Oby jak najczęściej tyle ludzi na tym stadionie gościło. I gramy dalej, kolejne mecze. Mamy ciężki tydzień znowu w 6 dni, 3 mecze, także szybka regeneracja. Za chwilę idziemy na basen, żeby trochę odpocząć i jutro, pojutrze przygotowujemy się już do następnego meczu w środę z Ursusem. Dziękuję.